Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Szczęśliwy sługa, którego powracający Pan zastanie przy wykonywaniu zleconych mu zadań. Biada temu, który porzuciwszy obowiązki wobec bliźnich, zajmuje się sobą i swoimi przyjemnościami. To wezwanie Jezusa stawia do pionu. Przykazanie miłości bliźniego nie jest wskazaniem fakultatywnym, nieobowiązkowym, którego realizację można by odłożyć na bliżej nieokreślone jutro. To samo sedno tego, jak chrześcijanin ma postępować w tych okolicznościach, w których przyszło mu żyć. Najczęściej nie chodzi przy tym o rzeczy wielkie, głośne, o których napiszą w portalach internetowych. Raczej o zwykłą, codzienną, choć nieraz uciążliwą służbę dla dobra bliźnich.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.